Witajcie na kanale Methodical Minecraft, z tej strony Crafty Tactician. Zapraszam do naszej opowieści. No dobrze, kończymy. Już chyba z piąty dzień, jak nie dłużej. Ten domek rybacki. Eee, no te doki już... O, pajączek. Wyglądają całkiem naprawdę nieźle. Do konia nie możemy się zbliżyć. To będzie zło. Pająk. Gdzie jesteś? No, no wiedziałem, że nas tu będziesz, kurde, podchodzić. Jest nowy ten. Ale jak podejdziemy, to do konia, to nas jeźdźcy apokalipsy, kurde, zaczną atakować. A tak. Żeby to sobie wyglądało. I się niech no zastanowię. Tutaj damy chyba zwykłe już takie dechy, żeby to zamknąć. Jak to będzie wyglądać? No, ciekawie. Może ciekawie. A jakbyśmy to... A, trapdorów nie mamy przy sobie. No dobra. Może skupmy się na... jednak na budowie dachu. O, tylko schodów też nie mam. Hmm. No to się nie obędzie bez wizyty w domach, niestety. Odzyskajmy zdrowie. Odzyskajmy zdrowie. Tak, tutaj tą sztabkę zostawmy miedzi, bo na razie nam nie jest potrzebna. Zróbmy mały porządek. Kamienia też tam nie będę potrzebować. Potrzebuję za to schodów i takich, i takich. A wezmę je z domku rzeźnika. Właśnie ciekawe, co u niego. Czy się nie zombił? Nie. Wszystko z nim w porządku. Cieszy mnie to bardzo. Naprawdę mnie to bardzo cieszy. A teraz potrzebuję takich schodów i takich, ale nie mam. Tych zresztą potrzebuję znacznie więcej.
Czy dwadzieścia dwa schody? Dajcie mi chwilę się... Nie, nie starczy. Dobra, ale może trzydzieści wystarczy. Teraz tak. To raczej bym potrzebował tu tymczasowego bloku. Mhm. Tak jest. Obym nie zapomniał ich potem posprzątać. Mhm. No i zwykła harmonika już. Jeny. Ja chyba nie chcę szybko ukończyć tego budynku. Zwykła już harmonika potem. Naprawdę nie chcę. Trochę wyżej i już będzie dobrze. Op. I op. A tutaj damy zwykły. Mhm. Mhm. Teraz sekundencio. Jak ja pomyślę. Mhm. Zejdziemy. I damy tak. Mhm. <laughs> Takie. To potem fajnie tak wygląda, jak każdy tak wygląda troszeczkę inaczej, prawda? Ja bym dał tak. O, tu mi zabraknie desek.
A tu mi zabraknie desek. Poszedł ten koń zagłady. Kościtek. O, myślę, że to fajnie będzie wyglądać. Tak. Muszę ja ci latarnię porobić. Muszę porobić latarnię. Dobra. I ogólnie rzecz biorąc, oczywiście teraz mi tych desek brakuje. Mamy drzwi chociaż. Teraz zrobilibyśmy raz, dwa i drzwi. Raz, dwa i drzwi. Ale nie od tej strony. Chciałem, żeby wychodziły na zewnątrz. Bo tej przestrzeni tak jest tam dość mało. Dobra, nie wiem, czy to jakieś okno robimy. Czy nie robimy? Ja bym chyba zrobił. <sighs> Miałem być taki sprytny, a nie mogę jednak się doliczyć nigdy jeszcze, jak buduję budynek. Ile będę zasobów potrzebować? Chciałem je tym razem wyliczyć, żeby nie trzeba było tak dużo, że tak powiem, się cofać właśnie. Dobra. Myślę, że małe okna, a z tej strony może nawet nie damy. Tu na zachód. Czy wręcz taki otwarty ten budynek. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj ten. Nie te schody.
Pierwsze są te. O tak. To dobra wysokość by już była? Nie, nie była dobra wysokość. Jeszcze jeden. Aż już pan kartłowiec gdzieś tam się czai. Z tego co pamiętam, to było po prostu tak. Tylko że tutaj też było tak. Tam jest dziadyga jeden. Dobra. A więc zatem opa. Opa. Ojej. Tak, to jest ten poziom, to jest. Niech tak będzie, tutaj to zagospodarujemy potem. Pytanie jest, czy ja dobrze trafiłem, kurczę, z tym. Czym bardziej złożony dach, tym lepszy efekt, ale niestety totalnie nie trafiłem tutaj z tej strony. Miało być tutaj z tej strony symetrycznie. Raz, dwa. Aha. Dobra. Wyrównam to innego dnia. To nie nasz dom. Dobra, na dzisiaj dziękuję.